Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Kolejne wydanie Piwnych Okazji. Zaczynamy od netto oferta do trzydziestego pierwszego stycznia. Tutaj wybrane piwa z browaru Mariensztat cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę, a także wybrane piwa z browaru Staropolskiego, między innymi miodne i chmielne w cenie pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy za butelkę. To tyle jeśli chodzi o netto, a ja zachęcam Was do głosowania w plebiscycie P S P D. Do trzydziestego pierwszego stycznia można oddawać głosy również na mnie. Zostałem nominowany w kategorii Bloger Roku. Link do głosowania znajduje się w opisie pod tym wydaniem Piwnych Okazji. Z góry dziękuję za wszystkie głosy i zachęcam do głosowania także w innych kategoriach. To tyle jeśli chodzi o plebiscyt. My wracamy do piwnych okazji Polo Market do drugiego lutego. Tutaj mamy koncerny zaledwie. Książęce Weizen, Książęce I P A i Książęce Porter. Wszystkie w cenie trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To tyle jeśli chodzi o Polo Market. My przechodzimy już do Aldiego. Oferta do trzydziestego pierwszego stycznia włącznie. Grzaniec Raciborski za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a także Zakopiańczyk Śliwkowy za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. To są propozycje Aldiego, ale to nie koniec, jeśli chodzi o Aldiego, bo od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego stycznia mamy piątko, sobotę i tutaj Paulaner za cztery siedemdziesiąt dziewięć i Raciborskie Miodowe za cztery pięćdziesiąt dziewięć również w Aldim. Te piwa będą na Was czekać. Wychodzimy z Aldiego i już jesteśmy na piwne mosty kropka p l, sklep internetowy piwne mosty kropka p l, szeroki wybór kraftu i również oferty promocyjne. One także czekają na Was w tymże internetowym sklepie. Jest taka odrębna zakładka promocje i tam można zaopatrzyć się w rzemieślnicze polskie, jak i zagraniczne piwa w promocyjnych cenach. Tutaj między innymi widać piwa z browaru Funky Fluid, Brown Sugar za jedenaście siedemdziesiąt, Breakfast Stout za dziesięć osiemdziesiąt. Jest też między innymi Fest Beer z Cloudwatera za czternaście dwadzieścia pięć i wiele innych piw. Oczywiście są także liczne oferty regularne poza promocją. Piwne mosty kropka p l. Bardzo przyjemne doświadczenie mam z tym sklepem, także również w tym momencie go polecam i myślę, że tych internetowych sklepów będę polecał w piwnych okazjach więcej, nie tylko te oferty stacjonarne w sieciach handlowych. Drodzy moi, to tyle z mojej strony w tym tygodniu. To wydanie piwnych okazji dobiega końca. Dziękuję Wam za uwagę, życzę udanych zakupów. Raz jeszcze zachęcam do głosowania w plebiscycie P S P D w kategorii Bloger Roku. Nominowany jestem. Link do głosowania w opisie filmu. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i oczywiście na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!